Hej, hej, to ja, Mandarynka trzy D i właśnie patrzcie, Adam Player jakiś prawdopodobnie posiada X-Raya. Musimy to zobaczyć szybko. Game Mode Spectator. Trzeba się do niego tepnąć. Yy, T P Adam Player, on się tak nazywa. Ty, patrzcie, co on tu robi? Co on robi? Patrzcie, kopię. Wyskoczyło mi, że prawdopodobnie posiada X-Raya. Nie, nie pokażę się, tylko poczekajcie, okej. Tak, nie to. Game Mode Creative. O, dobra, ja mam... A, Vanish? Okej. Dobra, mam, jestem na Vanishu. Tego nie widać, jak coś, moi drodzy. Tego nie widać, tylko ja to widzę. Okej, zaraz zobaczymy. Podłożę mi, złożę diamentu. D, D i diament. Nie, to, to, to. Mam podkładać. Nie mogę na Vanishu stawić bloków. Oh no. Dobra, wiem, że to wygląda podejrzanie, ale... Ale tak będzie. Widzi. Co jest? Dobra. Dobra. Nie, nie, gościu, wnerwiłeś mnie teraz. Y... Game mode Spectator. Wychodzimy. Jakby coś on tego nie widzi. Ale czemu jest Creative? To jeszcze Vanisha sobie wyłączymy tylko. Okej. Nie, nie mogę, czekajcie. T P Adam Player do mojego niku. Jesteś sprawdzany. Jesteś sprawdzany.
Wejdź na naszego D I C C O D. Wejdź na naszego Discorda. Kanal sprawdzanie. Kanał sprawdzanie. Dobra. Okej, ja już wejdę też. Kurde. O, jest, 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 jest. Jest. Co to jest za koteł Games? A to jest ten koteł. Skąd ja go mam znajomych? Nie wiem, dobra. Dobrze, y... Dobrze, witam pana. Jest, jest pan sprawdzany.
No.
Y, dobrze, proszę udostępnić ekran. Na Minecrafta.
Y, Już chwileczkę.
Na, ma na Minecrafta najlepiej.
Y, Dobra, to był Minecraft. Y, Dobra, jest okej. Już? Widać?
Nie, nie wiem, jak to się sprawdza, proszę pana.
O, już jest.
Poczekaj. Nie wiem, jak to, a jak to się sprawdza.
Chyba.
<laughs> Nie mogę, nie mogę widzieć twojej...
Je, jest, y, jest na Discordzie.
O, jest! Obejrzyj. Dobrze, już widzę. Dobra. Weź, weź yy, statystyki.
Y, Statystyki tutaj.
Yy, idź na sam dół. No, na sam dół. Nie masz, dobra. Yy, dobra, nie masz cheatów. W takim razie yy, nie dostajesz bana, ale na antycheacie mi wyskoczyło, że może jesteś na cheatach i w ogóle... No, dobra. Yy, już ja w takim razie idę i tyle. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, widzowie, sprawdzony jest. Jest sprawdzony. Teraz wy, wy, trzeba go to tylko stąd. Mod spectator. Taka. O, proszę. Game mode. Okej, od. Game mode. Kurczę. Game mode creative. Nie wiem, dlaczego dzień mi się tutaj robi. Znaczy noc się robi.
Game mode survival. To chciałbyś kupić coś? Nie wiem, co mi się tutaj na sidebarze wyświetla, ale nie za fajnie. <laughs> Nie wiem. Chat mode, global chat, game mode creative. Nie wiem, o co mu chodzi, ale dobra, okej, no. Jakby coś to nie jest, że to jest jakiś mój kolega, żeby nie było, że to jest ustawione wszystko. Bo wielu ludzi pewnie tak będzie pisało, że e, to ustawione jest, ustawione. To ja wam mogę udowodnić, że nie. Bo nie znam tego gościa, serio. W ogóle serwer jest aktywny, można dołączać do niego, dołączać. Dobra, yy, więc co? Garaż sprawdzony. Ale to była okazja, nie? Ale szkoda, że nie miał cheatów, bo chętnie bym kogoś zbanował. Więc co, to by, by było na tyle z tego odcinka, więc pa pa!